W tym tygodniu znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, będą pełne optymistycznej wiosennej energii. Barany będą chciały bardzo dużo ważnych spraw załatwić, żeby mieć potem spokój i tydzień rzeczywiście temu bardzo mocno sprzyja, ale będziecie musieli przyłożyć więcej pracy i cierpliwości do tego, czym się zajmujecie. Stanie się tak dlatego, ponieważ w środę Słońce będzie na niebie tworzyć kwadraturę z planetą Saturn, która ostatnio niezbyt korzystnie oddziałuje na wasz znak zodiaku. Dlatego to, co ważne, postarajcie się załatwić w poniedziałek i wtorek, wtedy szczęście będzie Wam bardzo mocno sprzyjać, a środa i czwartek to mogą być te dni w tygodniu, kiedy ujawnią się różne trudności. Radzę baranom szanować osoby na wyższych stanowiskach, nie rzucać pracy pod wpływem chwilowego konfliktu, w szkole czy na uczelni uważać, żeby nie posunąć się trochę za daleko z komentarzami. Saturn radzi dokładnie się nad wszystkim zastanowić i na szczęście już w weekend jego wpływ na wasz znak zodiaku osłabnie i będziecie mogli w spokoju cieszyć się sukcesami i trochę po całym pracowitym tygodniu odpocząć. Lwy będą w bardzo dobrych humorach, planety dodają im energii, sekstyl Marsa spowoduje, że będziecie mogli w tym tygodniu góry przenosić, ale w czwartek i piątek radzę lwom trochę zadbać o zdrowie, zwolnić tempa, zwrócić uwagę na swoje duchowe potrzeby. Dlatego, że weekend będzie pełen atrakcji i musicie być do niego przygotowani, wypoczęci, no i nie mieć różnych zaległości, które mogłyby Was powstrzymać przed zabawami, randkami i innymi sympatycznymi wydarzeniami. Lwy w weekend też będą gościć księżyc, który w ich znaku zodiaku właśnie będzie wtedy przebywać, a to przyniesie lwom natchnienie, bardzo dobry humor i też bardzo korzystnie wpłynie na Waszą kondycję. Strzelce w tym tygodniu nie muszą się za bardzo o nic martw- o nic martwić, o ile nie wplączą się w cudze kłopoty. Mars, który znajduje się w opozycji do waszego znaku zodiaku, niestety może sprawić, że ci, którzy urodzili się na samym początku znaku Strzelca, będą się denerwować na różne głupie opinie, będą chcieli odpowiedzieć na każdy komentarz w internecie i cudze sprawy mogą w, efe- w efekcie tak mocno ich pochłonąć, że nie będą zwracać uwagi na to, co jest do zrobienia. Więc Strzelce, uważajcie, szczególnie wtorek i środa mogą być takim momentem, w którym lepiej będzie trzymać nerwy na wodzy. A weekend, podobnie jak w przypadku lwów, będzie sprzyjać zabawie, miłości, no i przede wszystkim też aktywnemu wypoczynkowi. Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, mają przed sobą spokojny i bardzo udany tydzień. Byki w poniedziałek mogą śmiało podejmować różne ważne decyzje, dlatego że księżyc w waszym znaku zodiaku będzie sprzyjał temu, żebyście coś zyskali. Mogą pojawić się jakieś atrakcyjne finansowe cele, które będziecie realizowali przez resztę tygodnia. A może być po prostu tak, że ktoś złoży Wam propozycję, na której bardzo dobrze wyjdziecie. A kolejne dobre dla byków dni w tym tygodniu to jest czwartek i piątek. Księżyc w sekstylu do waszego znaku zodiaku sprawi, że ludzie będą Wam bardzo przychylni i bardzo życzliwi. A w weekend byki niestety, stety będą musiały się trochę mocniej zająć domowymi sprawami.
Panny w tym tygodniu nie czekają większe komplikacje, ale głównym tematem będzie praca i różne obowiązki. Postarajcie się być mili i uprzejmi, bardzo dużo możecie załatwić dzięki temu, że ktoś Wam pomoże, więc warto domagać się rewanżu za wyrządzone wcześniej uprzejmości. Trochę bardziej pracowite mogą być wtorek i środa. Księżyc w kwadraturze do Waszego znaku zodiaku może ujawnić różne zaległości, z którymi będziecie walczyć, ale nie martwcie się, dacie sobie z tym świetnie radę. I koziorożce, które nie będą w tym tygodniu narzekać, mocno sprzyja im szczęście we wszystkich sprawach, które dotyczą podróży i nauki. To jest bardzo dobry tydzień, żeby kupować bilety na różne wyjazdy, żeby zastanawiać się, czego moglibyście się jeszcze nauczyć, gdzie chcielibyście być. Bardzo mocno będzie na Wasz znak zodiaku wpływać Wenus i Merkury, które podrzucą Wam nowe cele, nowe idee, więc Wy ze znaków ziemskich najmniej musicie się w tym tygodniu o różne rzeczy martwić. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, w tym tygodniu również będą bardzo zapracowane, a najbardziej z nich wszystkich oczywiście bliźnięta. Przez wasz znak zodiaku przechodzi ognisty Mars, powoduje, że chcecie natychmiast zrobić coś ważnego. Będzie też powodować, że bliźniaki będą o wiele bardziej dyskutować z innymi ludźmi niż zwykle. Nie wiem, czy to jest możliwe, ale <laughs> bliźnięta czasami mają taką skłonność do tego, żeby mówić za dużo, żeby odzywać się nieproszone. W tym tygodniu to się jeszcze mocniej nasili. Więc nie krytykujcie innych ludzi, postarajcie się w co drugie zdanie wplatać jakiś komplement, bo dzięki temu uda Wam się uniknąć różnego rodzaju nieporozumień. I wtorek i środa to jest dla bliźniąt taki czas w tygodniu, kiedy mogą pojawić się różne nowe pomysły, także przełomowe, dlatego że Księżyc odwiedzi Wasz znak zodiaku i spowoduje, że będziecie czuli taką wewnętrzną potrzebę, żeby zająć się czymś nowym. Weekend za to dla bliźniaków rozrywkowy, bardzo udany, będziecie mogli trochę odetchnąć po w sumie dosyć pracowitym tygodniu. Wagi nie muszą się za bardzo martwić różnymi kłopotami i problemami. Ludzie będą robić to, o co ich poprosicie i największą wartością tego tygodnia będą różnego rodzaju nowe znajomości, które uda Wam się zawrzeć. Tylko w środę uważajcie, Słońce w kwadraturze z Saturnem, który też wpływa na Wasz znak zodiaku, sprawi, że różne osoby mogą chcieć od Was zbyt wiele albo będą za bardzo obarczać Was swoimi kłopotami, więc trochę asertywności w środę się wszystkim wagom przyda. W weekend za to idealny czas na miłość, randki i dobrą zabawę. Wodniki w tym tygodniu będą bardzo ciekawskie, bardzo otwarte na różne nowe idee, nowe pomysły. To, co nudne, absolutnie nie będzie wodników interesować. W poniedziałek mogą wodniki łamać różne zasady i regulaminy, będą bardzo niesforne, ale już pozostałe dni tygodnia to jest czas, w którym relacje z ludźmi będą się o wiele lepiej układać. No i jeżeli marzycie o nowym towarzystwie, nowych znajomościach, to bardzo dobrym czasem ku temu jest weekend. Księżyc, który będzie w opozycji do waszego znaku zodiaku, sprawi, że na pewno traficie na jakieś miłe towarzystwo.
Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, też w tym tygodniu za bardzo nie będą narzekać na los. Raki nie będą narzekać z tego powodu, że nie będą miały na to czasu, dlatego że Słońce w kwadraturze do ich znaku zodiaku przyniesie bardzo dużo zawodowych obowiązków. W tym tygodniu pilnujcie wszystkiego, co od Was zależy. Bądźcie bardzo czujni, jeżeli robicie jakieś inwestycje albo wydajecie większe sumy pieniędzy, pieniędzy, dlatego że w środę różne zaległości, problemy, trudności, a nawet pomyłki, którym nie Wy będziecie winni, mogą niestety wyjść na jaw. Więc w środę raki uważają. Za to czwartek i piątek bardzo udany. Księżyc w Waszym znaku zodiaku wróży olbrzymią poprawę humoru i też bardzo duży przypływ sił życiowych. W dobrych humorach będą skorpiony, ale będą trochę bardziej wyciszone niż reszta zodiaku i skoncentrowane na swoich sprawach. Najprawdopodobniej to, co skorpiony będzie najmocniej interesować, to jest miłość, hobby i różnego rodzaju przyjemności. Wenus i Merkury, które tworzą trygon do waszego znaku zodiaku, zapowiadają wam dobry humor, uznanie otoczenia, więc wy nie musicie się niczym martwić, tylko weekend. Kwadratura Księżyca może sprawić, że będzie trochę więcej domowych obowiązków, najpierw trzeba się z nimi uporać, a dopiero później pójść się bawić. I ryby, nasz ostatni znak zodiaku, który nie musi się absolutnie o nic w tym tygodniu martwić. Wenus i Merkury nadal przemierzają wasz znak. Neptun, który też tam jest, przynosi wam niezwykłe, kreatywne pomysły, więc dla ryb najważniejsze będą ideały, sztuka, piękno i miłość. I to są te dziedziny życia, do których będziecie mieli największe szczęście. Ale jak wiadomo, nie zawsze jest tak, że inni będą podzielać to wasze takie łagodne i życzliwe podejście do świata. Niestety we wtorek i w środę możliwe jest trochę konfliktów i zamieszania, bo ktoś będzie chciał od was po prostu zbyt wiele, więc wtedy się brońcie przed zadaniami, które nie przynoszą wam żadnego pożytku. Czwartek i piątek za to dla ryb, najmilsze w całym tygodniu, najlepsze na randki, odpoczynek, no i poszukiwanie ciekawych zainteresowań. Dziękuję, życzę wszystkim znakom zodiaku udanego tygodnia, a po dokładny opis tego, jak będzie wyglądał dzień i czemu te dni będą sprzyjać, zapraszam do obejrzenia filmu, który przygotowała Izabela Podlaska-Konkel.